Błędy finansowe na rynku kryptowalut są najbardziej niebezpieczne, ponieważ czyhają na ciebie już od pierwszych twoich dni na tym rynku i co gorsza, zostają z tobą tak długo, jak na tym rynku będziesz. I pierwszym, największym błędem, który zdarza się bardzo często, jest to inwestowanie większej ilości środków, większej ilości pieniędzy, niż możemy sobie pozwolić, aby stracić. I kiedy będziesz szedł dalej ze swoimi inwestycjami w krypto, bardzo często usłyszysz to przysłowie i one nie wzięło się znikąd. Dlaczego to jest aż tak istotne, aby tego nie robić? Ano dlatego, że na rynku krypto mamy gigantyczną zmienność, czyli ceny bardzo mocno się wahają. I jeżeli wcześniej nie inwestowałeś w ogóle, to tak naprawdę nie doświadczyłeś tego, że twoje portfolio może bardzo szybko urosnąć, ale co gorsza, bardzo szybko spaść. I to właśnie te wahania powodują, że budzą się w nas emocje, z którymi nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia. I większość ludzi, która zaangażuje zbyt duży kapitał, zwłaszcza na początku, po prostu nie wytrzyma tego ciśnienia. Rozwiązaniem tego błędu może być kilka rzeczy. Na przykład ustalenie sobie, aby rozpocząć z 1-2% swoich oszczędności, aby zapoznać się z tym rynkiem i zobaczyć, jak my na tę zmienność na rynku kryptowalut reagujemy. Druga sprawa jest to inwestowanie tylko i wyłącznie nadwyżek finansowych. Nie inwestowanie Twoich pieniędzy, których potrzebujesz na życie, ponieważ jeżeli faktycznie masz jakieś zobowiązania, które nie są spłacone i użyjesz tych pieniędzy, aby przyspieszyć spłatę tych zobowiązań, co niestety robi sporo osób na rynku kryptowalut, w tym przypadku każdy 1% spadku wartości Twojego portfela będzie powodował, że będziesz coraz bardziej panikował i zwiększysz swoje szanse na porażkę. Nigdy tego nie rób. Jeżeli wchodzisz na rynek kryptowalut bez planu, to masz praktycznie gwarancję, że przegrasz. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że nie mając żadnej strategii, zaczynamy losowo dobierać nie tylko kryptowaluty, ale także momenty wejścia w te projekty. Wystarczy tak naprawdę, aby znaleźć dla siebie podstawowe, najważniejsze wskaźniki, jakie są dostępne dzisiaj za darmo na rynku kryptowalut, takie chociażby jak CBBI oraz inne, które chociażby omawiam na blogu KryptoMisja, które pomogą Tobie zlokalizować moment, w którym się znajdujemy. A jeżeli będziesz w stanie ustalić, czy jesteśmy w momencie, kiedy mamy największą chciwość, czy też jesteśmy w momencie, kiedy mamy największy strach, będziesz mógł dużo lepiej dopasować do tego swoje inwestycje. Uwierz mi, Warren Buffett się nie myli. Kupuj wtedy, kiedy inni się boją i sprzedawaj, kiedy inni są chciwi.
Te rzeczy możemy na rynku kryptowalut dla siebie monitorować i dzięki temu na rynku kryptowalut możesz zdobyć przewagę, jakiej potrzebujesz, aby z tego rynku zarabiać. Inwestujesz w 50 różnych projektów na rynku kryptowalut, to wpadłeś od razu na kilka min. Przede wszystkim, jeżeli inwestujesz w kilkadziesiąt projektów jednocześnie, nie jesteś w stanie wszystkich tych projektów monitorować z dnia na dzień. A wiedz, że wiele projektów krypto możemy potraktować jak firmy i jeżeli obserwujemy od środka, czy te firmy się rozwijają, możemy dużo łatwiej wytrwać w naszych inwestycjach lub kiedy zauważymy, że dane projekty się nie rozwijają, wtedy możemy nasze projekty sprzedać. Kiedy masz 40, 50, niektóre osoby spokojnie przekraczają setkę projektów w portfolio, nie jesteś w stanie tego monitorować, co sprawi, że finalnie wiele z tych projektów się wykrzaczy, stracisz na tym niepotrzebnie swoje pieniądze. Nie jest to jednak wszystko. Kolejną rzeczą jest to, że rozwadniasz potencjał zysków. Kiedy masz 100 projektów w swoim portfelu, owszem, prawdopodobnie trafisz na projekt, który zrobi 20, 30, 50, a być może nawet 100x, czego oczywiście Tobie życzę. Natomiast jeżeli jeden ze 100 projektów zrobi ten wynik, a reszta nie będzie tak dobrze sobie radziła, finalnie dla całości portfela niewiele to zmienia. I tutaj od razu taka mała uwaga, kiedy jesteś na rynku kryptowalut, zwracaj na to uwagę. Kiedy ktoś w internecie zaczyna się chwalić swoimi wynikami, wiedz, że prawdopodobnie ma kilkadziesiąt, a nawet kilkaset projektów w swoim portfelu. Jednak tej informacji już nie ujrzysz, jaką częścią portfela jest ta pozycja, która właśnie eksploduje. Wiedz jednak, że ta strategia ma także jeden plus. Mianowicie zmniejszasz ryzyko na swoim portfolio. Zakładając, że nie inwestujesz tylko i wyłącznie w 100 projektów, które są memecoinami, czyli nie inwestujesz w jedną niszę. W tym przypadku, kiedy 1, 2, 5, a nawet 10 projektów z Twojego portfela upadnie, czy też nie zarobi, co jest wysoce prawdopodobne na rynku kryptowalut, tak naprawdę wciąż będziesz posiadał 90% swojego portfolio, więc jest to jakiś pomysł. Jednak jeżeli zestawimy to z zagrożeniami niemożności pilnowania tych projektów, moim zdaniem nie jest to gra warta świeczki. Dużo lepszym rozwiązaniem będzie skupić się na kilku niszach. Najlepiej na niszach, które dobrze rozumiemy. Oczywiście zaczynając od samego Bitcoina czy Ethera, czyli od największych kryptowalut. Jeżeli znajdziesz projekty, które z przyjemnością będziesz obserwował, dużo łatwiej ci będzie dobierać projekty do swojego portfela i wytrwać w tych inwestycjach oraz, co ważniejsze, odpowiednio reagować na zmiany. Moim prywatnym zdaniem, jeżeli jesteś aktywny na rynku kryptowalut od dobrych kilku miesięcy, 3, 4 nisze, 10-15 projektów to jest absolutny maks, jaki potrzebujesz do tego, aby zbudować bardzo solidne portfolio z potencjałem realizacji Twoich celów. U sąsiada trawa jest bardziej zielona, czyli pułapka, w którą wpada większość nowych inwestorów na rynku kryptowalut. Kiedy zaczynasz inwestycje w kryptowaluty i włożysz pierwsze projekty do swojego portfolio i zaczniesz ten rynek regularnie obserwować, znajdziesz na rynku osoby, które co chwila będą się chwalić swoimi wynikami. Wiedz, że na rynku krypto jest kilkadziesiąt tysięcy projektów, tych bardziej znanych i kilkaset, jak nie kilka milionów projektów, które wciąż gdzieś się rozwijają za kurtyną. I to właśnie dlatego możesz być przekonany, że wcześniej czy później zobaczysz takie chwaliposty, a kiedy je zobaczysz, być może twoja kryptowaluta w tym momencie nie będzie sobie tak dobrze radziła, to spowoduje, że zdecydujesz się na wymianę. Nie rób tego. Żonglowanie, flipowanie projektami bez konkretnego planu, bez konkretnej wiedzy, chociażby znajomości podstaw analizy technicznej, najprawdopodobniej zrobisz tutaj gigantyczne błędy, a samo flipowanie, jeżeli wynika z emocji, a to właśnie z tego będzie wynikało, niestety, ale ty najprawdopodobniej nie będziesz osobą, która także będzie później mogła się pochwalić podobnymi wynikami. I bardzo często to właśnie te projekty, te osoby, które chwalą się tymi postami, potrzebują po prostu nowego kapitału w tychże projektach, aby móc zrealizować swoje cele, ponieważ jeżeli ktoś zrobił właśnie razy 10, a ty chcesz za chwilę zrobić kolejne razy 10, to wiedz, że ta osoba w tym momencie zrobiłaby razy 100 i czekać do razy 100 nie będzie, żeby swoje torby kryptowalut na ciebie zrzucić. Aby sobie poradzić z tym konkretnym błędem, warto ograniczyć ilość kont, które obserwujemy. Ja wiem, zwłaszcza w hossie, kiedy jesteśmy na rynku kryptowalut, chcemy być na bieżąco, chcemy trzymać rękę na pulsie. Coraz więcej osób zaczyna o tym mówić i ciężko od tego uciec. Więc jeżeli jesteś chociażby na Xie, na Twitterze, możesz wybrać osoby, które chcesz widzieć na swojej ścianie. A jeżeli to nie pomaga, ogranicz po prostu zaglądanie na social media, zwłaszcza w czasie hossy. To jednak nie wszystko, ponieważ drugą sprawą jest sama świadomość tego, jak dużo projektów mamy na rynku kryptowalut. I normalną rzeczą jest, że nie wszystkie rosną jednocześnie. I nawet jeżeli jakieś projekty odjeżdżają, a twój jeszcze dobrze nie performuje, tak długo jak dobrałeś projekt na podstawie konkretnej analizy, sprawdziłeś go, znasz go, widzisz, że od środka team bardzo mocno pracuje, dowożą kolejne rozwiązania, ja wychodzę z założenia, że cena wcześniej czy później adopcję dogania i wielokrotnie to już na rynku kryptowalut się potwierdziło i moim zdaniem ciągle potwierdzać się będzie, więc po prostu trzymaj się swoich projektów, monitoruj je i dopiero kiedy faktycznie widzisz, że nawet jeżeli cena jeszcze nie idzie w górę, a od środka widzisz, że jest bardzo dużo dobrego, prawdopodobnie wciąż jest to projekt, którego nie tylko nie warto się pozbywać, ale być może także w ten projekt warto doinwestować. Stracisz na rynku kryptowalut, jeżeli nie będziesz miał planu na realizację zysków. Większość nowych osób, które dołączają się do rynku kryptowalut, dołączają się, ponieważ w mediach, w social mediach pojawia się coraz więcej pozytywnych informacji na temat krypto. I jest to normalny cykl psychologiczny, który powtarza się nie tylko w krypto, ale także na rynkach tradycyjnych. Natomiast dlaczego większość z tych osób jest od razu na straconej pozycji? Ponieważ wchodzą i nie wiedzą, czego chcą. Jeżeli nie masz planu, wiedz, że finalnie i tak nie sprzedasz, ponieważ rynek, kiedy będą ceny szły w górę, ciągle będzie ciebie przekonywał, że urośnie jeszcze razy dwa, ponieważ przecież już razy cztery zrobiło, więc czemu miałoby być inaczej? Nie rób tego, jeżeli nie wiesz, czego chcesz, nigdy tego nie osiągniesz. Natomiast co możesz zrobić, to wyznaczyć na sam początek swoje własne prywatne cele. Zastanów się, co tak naprawdę chciałbyś zrealizować dzięki kryptowalutom. Być może pozbyć się kredytu, być może nazbierać na wakacje, być może ma to być twoje konto oszczędnościowe. Każdy z nas jest inny i potrzebuje i będzie też oczekiwał od rynku krypto zupełnie czegoś innego. Zrób to prawidłowo, kartka, długopis, rozpisz swoje cele i dopasuj do swoich inwestycji. I kiedy przyjdzie moment, kiedy twoje cele będą się realizować, realizuj je i nie patrz na innych. Zainwestował w kryptowaluty na kredyt i zarobił miliony. Kilka takich nagłówków w historii na rynku kryptowalut się pojawiło, jednak jest to jedna z najbardziej szkodliwych opinii, która powoduje, że ludzie tracą gigantyczne pieniądze. I niestety nie tylko pieniądze, ponieważ tego typu zagrywki na rynku kryptowalut doprowadziły niejednokrotnie do rozbicia rodzin, czy też niestety do odebrania sobie życia przez osoby, które kredyty zaciągały. Wiedz, że same w sobie kredyty nie są ani złe, ani dobre. Są to po prostu narzędzia, jednak tak samo jak nóż mogą cię skaleczyć lub zrobić tobie kanapkę. I jeżeli przyjrzysz się tym wszystkim książkom od ekspertów, którzy mówią o inwestowaniu na kredyt, zauważ, że najczęściej inwestują oni na kredyt, kiedy już mają pieniądze. Jeżeli nie masz pieniędzy i bierzesz kredyt, wiedz, że obudzą się w tobie emocje, które spowodują, że stracisz na tym rynku dużo szybciej niż ci się wydaje. Dlaczego brak myślenia oraz portfela długoterminowego sprawia, że ludzie na rynku krypto tracą? Przede wszystkim dlatego, że wyrabia to bardzo niezdrowe nawyki. Nawyki bardzo szybkiej gratyfikacji. Żyjemy w czasach, gdzie każdy się przyzwyczaił, że dostajemy wszystko na teraz, na zaraz. Natomiast w inwestycjach Tak nie jest. I bardzo rzadko się wydarza, że w krótkim terminie ludzie faktycznie zarabiają bardzo duże pieniądze i potrafią wstać od stołu i z tego kasyna wyjść. Bo wiedz, że w oczach osób, które dołączają się do rynku krypto, zwłaszcza kiedy ceny rosną, tym właśnie jest rynek kryptowalut. Kasynem. I wydaje im się, że nagrodę otrzymają zaraz. Natomiast jeżeli już od samego początku ustalisz dla siebie strategię długoterminową, wybierzesz jakieś sprawdzone kryptowaluty i regularnie potraktujesz te inwestycje jak oszczędzanie na kolejne lata, to sprawi, że trafisz do 10% osób, które faktycznie na tym rynku zarabiają. Statystyki są nieubłagane. W krótkim terminie 80 nawet do 90% inwestorów na rynku kryptowalut traci. W długim terminie, chociażby trzymając samego bitcoina, każdy, kto w bitcoina zainwestował i nie robił absolutnie nic przez przynajmniej 4 lata, jest na plusie. Zależy, na której stronie szali staniesz. Sam dla siebie możesz zdecydować. Moim zdaniem, jak to się mówi, wszystko jest dla ludzi, jednak nigdy nie powinniśmy ignorować inwestycji długoterminowych i tym samym efektu kumulacji, który będzie działał na naszą korzyść, jeżeli na tym rynku wytrwamy z kapitałem. Jeżeli inwestujesz w kryptowaluty, wszystkie środki natychmiast po ich otrzymaniu czy też zarobieniu, robisz jeden z największych błędów na rynku kryptowalut. Dzieje się to zazwyczaj wtedy, kiedy ceny zaczynają szybko rosnąć i czujesz, jak to się mówi, że pociąg ci odjeżdża. Spokojnie, rynek kryptowalut nigdzie się nie wybiera. A wiedz, że momenty, w których ciągle wrzucasz świeżo zarobione pieniądze w rynek, powodują, że wyrabiasz w sobie bardzo niezdrowe nawyki, ponieważ jeżeli inwestujesz teraz, to kiedy masz zamiar przestać? Rozwiązaniem tego problemu jest znów stworzenie swojej własnej strategii już na samym początku i zdecydowanie, jaką część środków, które oszczędzamy, czy jakie zarabiamy, chcemy przeznaczać na rynek. I mało tego, zawsze warto budować pozycję gotówkową, czy też na rynku kryptowalut pozycję na stablecoinach, ponieważ jeżeli nie masz stablecoinów, będziesz dużo bardziej podatny na negatywne emocje, które będą się budzić podczas zwłaszcza spadków. Nie tylko będziesz widział, jak wartość Twojego portfela dużo szybciej spada, ale też nie będziesz miał środków, żeby z tych spadków skorzystać. Te osoby, które tworzą te piękne historie razy 100, razy 200, które spełniają swoje marzenia dzięki kryptowalutom, są to w dużej mierze osoby, które przygotowały się na kryzysy, przygotowały się na bardzo duże spadki na rynku kryptowalut, a to przygotowanie jest to po prostu posiadanie kapitału. Czasami warto zagryźć zęby i, jak to się mówi, włożyć ręce pod tyłek i po prostu przeczekać ze swoimi stablecoinami czy też fiatami na koncie. 5, 10, 15%, jeżeli nasze portfolio będzie w tych właśnie aktywach, moim zdaniem nic takiego złego się dalej nie wydarzy, a w długim terminie pomoże Ci zbudować dużo silniejsze portfolio. I jako bonus, czym więcej masz fiatów czy też stablecoinów, Twoje portfolio mniej się waha, więc w ten sposób także możesz wpływać na swoje emocje, regulując właśnie ilość krypto versus ilość gotówki, czy też ilość stabli w portfelu. Większość nowych osób na rynku kryptowalut traci pieniądze nawet o tym nie wiedząc. Chodzi oczywiście o opłaty, o ukryte opłaty. Jeżeli zaczynasz, musisz wprowadzić złotówki na giełdy. Musisz kupić kryptowaluty za złotówki. Następnie będziesz handlował krypto do krypto, a później będziesz te środki wypłacał z powrotem na konto. W każdym jednym tym momencie prowizje potrafią się różnić o kilka procent w zależności od giełdy. Więc jeżeli zaczynasz na rynku kryptowalut, wybierz dla siebie giełdy nie tylko pod kątem tego, jak długo jest na rynku, co oczywiście jest ultra istotne, ponieważ zbyt dużo nowych giełd upada zbyt szybko, to jednak z drugiej strony wiedz, że tych giełd dobrych nie brakuje. Zestaw różne giełdy ze sobą, porównaj je i wybierz te, dzięki którym finalnie będziesz miał na koniec dnia dużo więcej pieniędzy w portfelu, praktycznie robiąc tak czy siak to samo. Nie wchodź na rynek kryptowalut bez poduszki finansowej. Sporo osób, które dołączają się do rynku kryptowalut, nawet nie wiedzą, czym poduszka finansowa jest. Poduszka finansowa jest to taki kapitał, który na wypadek utraty przez ciebie pracy pozwoliłby ci spokojnie funkcjonować przynajmniej przez 6 miesięcy. Lepiej przez 12. Jeżeli masz tego typu kapitał w momencie, kiedy wchodzisz na rynek kryptowalut, uwierz mi, schodzi z ciebie większość negatywnych emocji, które się budzą w osobach, które wchodzą na rynek właśnie bez takiego zabezpieczenia. Zacznij budować poduszkę finansową najlepiej zanim wejdziesz na rynek kryptowalut, bo wiedz, że osoby, które taką poduszkę finansową mają, po prostu performują i zachowują się dużo lepiej na rynku i to właśnie to jest ich gigantyczną przewagą. Nie oznacza to, że nie warto interesować się rynkiem krypto, jeżeli takiej poduszki nie mamy, warto sobie jednak uświadomić, że warto zrobić z poduszki finansowej priorytet. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Ci uniknąć większości poważnych błędów na rynku kryptowalut. A jeżeli szukasz sprawdzonego i zrozumiałego przewodnika po tym, jak na rynku kryptowalut wystartować z głową, koniecznie obejrzyj ten materiał. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.